Sebastian, dzisiaj na murawie spotkały się dwa zespoły, które miały serię trzech porażek z rzędu. Niestety GKS Bełchatów przełamuje się na naszej drużynie. Jak skomentujesz postawę zespołu w tym meczu?
No na pewno punktowo się dzisiaj nie przełamaliśmy i trochę ułatwiliśmy zespołowi z Bełchatowa to zwycięstwo. Straciliśmy bramkę po stałym fragmencie gry. Szkoda, bo my mogliśmy strzelić te bramki w pierwszej połowie i myślę, że jakbyśmy strzelili tą jedną bramkę, by całkiem inaczej wyglądała ta druga połowa. A tak przegrywamy kolejny mecz i to bardzo boli, bo nie uważam, żebyśmy grali dużo, dużo słabiej, tylko teraz nie strzelamy bramek i to gdzieś jest przyczyna tych naszych porażek. To, że traciliśmy bramki, zawsze gdzieś tam było wkalkulowane, ale potrafiliśmy strzelić tą jedną, dwie bramki i wywieźć punkty, a dzisiaj tak się nie stało.
Niektórzy twierdzą, że zdobyliśmy bramkę, tylko sędzia niesłusznie uznał spalonego. Widziałeś tą sytuację?
Ja powiem to przy rożnym, tak? Po rożnym ta sytuacja była, tak? No ja uważam, że to się tak działo szybko i to było praktycznie przy linii, więc sądzę, że tam byli zawodnicy na linii, więc nie sądzę, żeby ktoś tam był z naszych zawodników na spalonym, no ale to i tak by nie mogliśmy się kłócić z sędzią, bo co to zmieni tak naprawdę? Jeżeli nie uznali, no to widocznie tak uznali w tym meczu i szkoda, bo mówię, bo jakbyśmy strzeli tą bramkę, sądzę, że całkiem inaczej by ten mecz wyglądał, a tak troszeczkę biliśmy głową w mur i mieliśmy kilka sytuacji, ale bardziej w pierwszej połowie.
Ten wynik może skutkować tym, że pochłonie nas środek tabeli. Jak ocenisz naszą sytuację w rozgrywkach?
Ja już nie będę mówił, czy to będzie środek tabeli, czy górna półka, czy dolna. Nam chodzi o po prostu o zdobywanie punktu, żebyśmy cieszyli się z naszej postawy na boisku i z gry, bo jeżeli są wyniki, to też jest uśmiech na twarzy i ta gra wygląda troszeczkę inaczej, a tak jak gdzieś tam się przegrywa mecz kolejny, to ciężko się z tym pogodzić i gdzieś tam trzeba tę morale budować sobie w środku i my musimy się zmotywować do następnego meczu. No dzisiaj nic nie wyciągniemy tak naprawdę z tego meczu. Przegraliśmy i taki jest fakt. Jest kolejny mecz i takie jest życie sportowca, że jeżeli się przegrywa, to trzeba się w pewnym momencie podnieść.
Sebastian, było to dzisiaj drugie spotkanie po kontuzji. Ręka jeszcze doskwiera? Czy już jesteś w pełni dyspozycji?
No to doskwierać będzie przez dłuższy okres, nie wiem, kiedy będę grał gdzieś tam w normalny sposób, że będę mógł upaść na tą rękę czy coś, ale no to nie jest wytłumaczenie, mówię, no my musimy się jako cały zespół zebrać i w sobie i zdobywać punkty, bo to o to chodzi, bo po to się gra, żeby zdobywać punkty i dzisiaj fakt jest taki, że przegraliśmy i to najgorzej boli.